Szanowni Państwo, w minionej kadencji obdarzyliście mnie swoim zaufaniem i sądzę, że jako radna do Rady Miasta Zielonej Góry nie zawiodłam Was. W kolejnej kadencji nadal będę wsłuchiwała się w głosy mieszkańców i realizowała ich potrzeby. Jednym z moich celów jest między innymi otworzenie parku, w którym będą zasadzone drzewa owocowe. Dzięki temu ludzie zmęczeni wracając z pracy bądź dzieci wracające ze szkoły będą mogły odpocząć na łonie natury oraz skosztować świeżych i soczystych owoców. Pamiętajcie, zagłosujcie na Wieczorek, dostaniecie świeży i pożywny podwieczorek. Kandydat numer jedenaście, lista numer dwa.
Z Laurą Wieczorek znamy się od wielu lat. To, co w niej szczególnie cenię, to pracowitość, ambicja, zaangażowanie, a przede wszystkim dbanie o dobro ogółu. Głosujcie na Laurę Wieczorek.
Zagłosujcie na Laurę Wieczorek. To dobry wybór.